Witam serdecznie i w tym odcinku chcę zaprezentować postać, która naprawdę podbiła już wiele serc graczy w Diablo dwa. Mianowicie jest to zabójczyni, tak zwana Mozaika. Gra się nią bardzo przyjemnie i widowiskowo. Materiał ten podzielę na dwie krótkie części. W pierwszym opowiem o przedmiotach, jakie noszę, o przedmiotach, jakie nosi mój najemnik, umiejętnościach, <clears throat> punktach talentów i statystykach. A w drugim zrobimy sobie krótką prezentację, jak to tak naprawdę śmiga i zabijemy sobie coś. Także nie ociągając się, do dzieła. Najważniejszą rzeczą, a w zasadzie dwiema najważniejszymi rzeczami są właśnie mozaiki, tak? Są to słowa runiczne Malgul Amn. Nie są jakieś bardzo drogie, no ale nie są też bardzo tanie. Każde z tych słów runicznych daje nam plus pięćdziesiąt procent do szans na niewykorzystanie ładunków przez kończące uderzenia. Zatem mamy sto procent na niewykorzystanie tych szans. Czyli te ładunki nam się nigdy nie kończą. Dodatkowo jeszcze plus dwa do umiejętności sztuk walki, e, między dwieście a dwieście pięćdziesiąt dodatkowych procentów do obrażeń, dwadzieścia procent premii do skuteczności ataku, siedem procent punkty zdrowia wykradzione za każde trafienie. Bonusowe procenty od ośmiu do piętnastu do zimna, błyskawic i ognia. E, akurat e, w tych runicznych szponach udało mi się w bazie e, dostać jeszcze plus dwa do uderzenia Feniksa, co jest też e, fajnym bonusem. Okej. Jak chodzi o hełm, no to ja na razie używam Chaco. E, najlepiej byłoby mieć Grifona, e, czyli oko gryfa z dodatkowymi e, obrażeniami do błyskawic, ale jeżeli ktoś na przykład się nastawia na granie pod zimno, e, może sobie założyć woal skrzydeł nocy. Taki hełm daje nam plus dwa do umiejętności i też procentowe obrażenia do umiejętności od obrażeń zimna.
Amulet. No najlepiej to mieć kalejdoskop Mary, tym bardziej, że akurat w tym buildzie brakuje nam tych odporności trochę. Dobrze je sobie czymkolwiek podnieść. Mamy tutaj plus do umiejętności, troszkę atrybutów. Jak chodzi o zbroję, to no najlepsza jest Enigma, przynajmniej najwygodniejsza, ponieważ daje nam ten teleport, szybkość poruszania się, umiejętności, bonus do siły, trochę więcej punktów zdrowia i inne. No ale najważniejszy jest teleport, po prostu umila nam to grę, jest dużo szybciej. Jeżeli ktoś by chciał naprawdę wymaksować swoje umiejętności, wtedy e, powinien zaopatrzyć się w dobre szaty Ormusa, które dają nam dużo do obrażeń, pod które akurat chcemy grać. Jeżeli nie mamy ani tego, ani tego, może być na początek skóra Żmijomaga, można ją ulepszyć, czyli mamy tutaj plus do umiejętności, plus do odporności, ewentualnie zdrada, Treachery w jakiejś fajnej zbroi. Jak chodzi o buty, to mogą być Aldury, szczególnie jeżeli nastawiamy się na Ubery albo miejsca, w których dostaniemy mocno obrażeniami od ognia. Oprócz Aldurów możemy sobie założyć no chociażby Natalię, odporności zimno, błyskawice. Możemy założyć treki, możemy założyć ee, podróżniki, jeżeli szukamy jakichś magicznych przedmiotów. Rękawice. Ja nie znalazłem jeszcze odpowiednich. Najlepsze byłyby żółte, które by nam dawały plus do umiejętności e, walk zabójczyni, czyli do martial arts. No i najlepiej jeszcze do szybkości ataku, tak? A idealnie by było, gdyby miały jeszcze fajne odporności i jakieś bonusy. Ja na razie mam tutaj e, nakładnie rąk z zestawu ucznia. Mm, daje nam to plus dwadzieścia procent do szybkości ataku, e, trzysta pięćdziesiąt procent do obrażeń zadanych demonom, bardzo duży res na ogień. Mm, myślę też wymiennie nad chwytem Drakuli, żeby zobaczyć, jak działa Life Tap. Jak chodzi o pas, mm, dobrze jest mieć siatkę arachnidów, ponieważ podwyższy nam to, e, poziom umiejętności, będzie więcej obrażeń. Jak nie mamy, zakładamy sobie sznur uszu, może być Verdungo, albo to, co akurat mamy na składzie, że się tak wyrażę. E, pierścienie. Kruczy lód to odporność na zamrożenie, e, ale jeżeli jeszcze a propos hełmów, e, mamy na przykład strażnik Kiry, możemy sobie założyć strażnik Kiry Nie mamy co prawda bonusu do obrażeń, ale mamy pięćdziesiąt procent do odporności, odporność na zamrożenie i dwadzieścia procent F H R-a. To też jest niezły bonus, tym bardziej, że nie musimy mieć wtedy kruczego lodu. Okej, możemy mieć też obrączkę Bulkatosa, ewentualnie soja. Bardzo dobrze wyposażyć się w pochodnie piekielnego ognia, czyli torcza dla zabójczyni. Wiadomo, im więcej atrybutów i odporności, tym lepiej. Dobrego Annihilusa. No i skillery do umiejętności walki dla zabójczyni. Ja takich nie mam, ale mam tutaj takie talizmany, co znalazłem. Do odporności, do zdrowia, to co tam mam, do F H R-a. Okej, przejdźmy teraz do naszego pomocnika. Jak chodzi o najemnika, fajnie jest mieć go z drugiego aktu. Aurę wybieramy dowolną, tą, którą chcemy. E, może być to aura do obrony, do obrażeń, tak jak nam pasuje. Ja lubię aurę Święty Chłód, ponieważ spowalnia nam wszystkich wrogów. Bardzo dobre, szczególnie jak używamy teleportu, przemieszczamy się, e, na przykład e, szukamy tronu zniszczenia albo jakichś uberbossów. Najemnik e, dobrze jak ma oblicze Andariel, najlepiej eteryczne, daje to punkty zdrowia za każde trafienie, szybkość ataku, siłę, odporność na trucizny, e, eteryczny hart, czyli e, fortitude, e, bonus do obrażeń, bonus do obrony, do zdrowia, wszystkie odporności, jeszcze szansa na rzucenie zamrażającej zbroi piętnastopoziomowej, generalnie mm, jedna z najlepszych zbroi dla najemnika, jak nie najlepsza. E, bardzo długo przeżywa z taką zbroją, dużo lepiej niż z innymi. Oczywiście w najlepszym możliwym e, eterycznym pancerzu powinna być zrobiona. E, tutaj używam nieskończoność, czyli INFINITY w eterycznym C A. E, daje nam to aurę przekonanie, która nam niweluje te niewrażliwości na e, poszczególne żywioły. Dodatkowo jeszcze obniża procent odporności na błyskawice wrogów. Ma potężne obrażenia, czterdzieści procent szans na druzgocące, sporo do żywotności, trochę M F A. Jedna z najlepszych też broni dla najemnika. Yy, o najemniku jeszcze dodam, że no jak nie mamy INFINITY, oczywiście jak najbardziej sprawdzi się olśnienie w dobrej bazie, może być eteryczne C V, ewentualnie posłuszeństwo, tak? To też wyciąga bardzo dobry damage.
E, jeżeli chodzi o najemnika, to polecam obejrzeć mój poradnik do najemnika z drugiego aktu. Jest na moim kanale w zakładce Diablo, poradniki i słowa runiczne. Tam dokładnie omawiam różne możliwe bronie, tarcze, hełmy i konfiguracje. Ok, jedziemy dalej. Jeżeli chodzi o tutaj statystyki, to standardowo siła pod najcięższy przedmiot. Najcięższym przedmiotem jest mój duch monarsze, który buffuje mi C T A. Oczywiście, jak zwykle zapomniałem, ale postać powinna mieć C T A. Daje nam to jeszcze więcej e, zdrowia, many i plus jeden do umiejętności od dowodzenia. Zręczność. E, tutaj e, ja mam trochę za dużo, ale zręczność maksujemy sobie mm, pod e, wymagane szpony, których używamy generalnie pod broń dla naszej zabójczyni. Nie ma co przesadzać. W energię całe nic, reszta w żywotność. No i okej, tak. E, mamy już część teoretyczną za nami. Zobaczmy, jak to w praktyce wygląda. Generalnie naszą główną umiejętnością jest pazur smoka. Jest to umiejętność kończąca. Drugą naszą główną umiejętnością jest uderzenie Feniksa i w zależności od ilości ładunków e, będziemy zadawać obrażenia od meteorytu, od seryjnych błyskawic albo od lodowych pocisków. Jeżeli ktoś chce, to można też się pobawić w lodowe ostrza, e, szpony gromu i tak dalej, pięść ognia, ale głównie gra się na uderzenie Feniksa. Także przejdźmy teraz do drugiej części. E, postaram się Wam zaprezentować tutaj króciutko, jak to wygląda. Także mamy już rozkazy rzucone. Ja jeszcze zawsze sobie rzucam zniknięcie, podbija mi to odporności e, i zwiększona szybkość. No i dobra, szukamy sobie pierwszych krówek i patrzcie. Mamy tutaj, o, widzicie? E, uderzenie Feniksa, jeden, e, jedna kulka koło nas się kręci i to po prostu bombarduje meteorytem.
Wyciąga to naprawdę mega obrażenia i ta, mm, ten ładunek nam się nigdy nie kończy, tak? Tutaj widzę, że ma odporność na ogień i na błyskawice. Także weźmy sobie drugą kulkę. Druga kulka to błyskawice. Widzicie? Rozwala wszystko w mig. Bardzo duże obrażenia i to jeszcze bez skillerów, tak? Proszę bardzo, do dziesięciu tysięcy od błyskawic. I jak y, chcemy y, zagrać na umiejętność od zimna, y, musimy jeszcze jedną sobie kulkę tutaj dorobić, latającą koło nas. I to jest y, według mnie najładniejsze, po prostu e, najładniejsze, co możemy wyciągnąć z tej zabójczyni, czyli e, nazywa się to e, obrażenia tak od lodowych pocisków. Piękne, to jest naprawdę piękne. Sami widzicie. Normalnie Star Warsy. Aha, można tak powiedzieć. Okej. Jeszcze tutaj podeszły krówki. Runadol. Aż chce się grać, można powiedzieć. Także mam nadzieję, że materiał się podobał. Jak tak, zostaw łapkę w górę, daj subskrypcję. Jeżeli subskrybujesz mój kanał, to mi bardzo miło. Zachęcam do oglądania innych materiałów. Jak chodzi o zabójczynię, na pewno jest filmik, jak radzi sobie w Sanktuarium Chaosu i z Baalem. Tak samo jak w... Zobaczymy, no też planuję zrobić jakieś zabijanie Uberów. No i te, te spaczone tak terytoria, terytoria grozy. Także będzie się działo. Trzymajcie się. Cześć.